Cześć, witajcie w takim dodatkowym filmie. Dzisiaj przedstawię wam wszystkie outra, o które prosiłem w ostatniej minutce, które mi wysłano. No i waszym zadaniem będzie wybranie tego najlepszego. Jeżeli uznacie, że nie ma jakiegoś takiego wartego uwagi, to wtedy będę musiał to wszystko sam zrobić. Zacznijmy od tego, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, dwanaście prac, z czego dwie prace to są filmy. Był jeszcze jeden film, aczkolwiek był on niestety za długi, yy, dlatego nie zobaczycie go tutaj. I mamy także um, osiem obrazków i mamy jeszcze dwa, yy, dwa in, inne typ pracy. Yy, Prawdopodobnie zaszła, zaszła po prostu pomyłka w zrozumieniu, ale i tak wam te dwie prace pokażę, bo one także dotyczą grafiki. Więc pierwszą pracą, to nie jest oczywiście outro, to jest ta mała pomyłka, ale możliwe, że i, i tak ją użyję, jest praca użytkownika em, Dragon siedemdziesiąt trzy. Jest to taki button, który się umieszcza koło nad filmem po lewej stronie, na który można kliknąć, po czym zostaje się e, przetransportowanym chyba na sekcję subskrypcji, czy tam na kanał. No i mamy tutaj e, osiągnięcie e, uzyskano, zasubskrybuj Patryka. No całkiem pomysłowe, wykonanie też dobre. Mamy dru- też drugi typ takiej pracy, tym razem użytkownika em, Darts Page Game. E, Podobne zasubskrybuj Minecraft Polska z moją, e, z moją malutką twarzą. No i teraz zaczynamy już z tymi normalnymi. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o te dwie prace, tutaj możecie e, ocenić, czy, czy warto byłoby zamienić je za tą, co jest teraz. E, Oczywiście to, są, to jest ta, to jest ten przycisk, który widzicie teraz nad, nad filmem po lewej stronie. Ten taki mały przycisk, chyba teraz tam jest Minecraft Polska. No i teraz przejdźmy do prac. Niektóre są fajne, niektóre są gorsze, ale ocenę przeznaczę dla was. Oceniać możecie pod linkiem, który jest w opisie filmu. Macie tam ankietę na Facebooku, tam wszystko możecie ładnie oceniać. Oczywiście proszę także o komentarze na, tutaj pod filmem, żebym po prostu zobaczył, co jest lepsze, co jest gorsze. A możecie nawet pisać na przykład, jeżeli już wybierze, wybierzecie jakąś pracę, co można by było w niej zmienić, co można by było ulepszyć. Dobra, zaczynajmy. Mamy pierwszą pracę użytkownika Dawiden jeden. No, flaga Polski, blok Minecrafta. No i mamy miejsce na przyciski. Kolejna praca użytkownika Dejabu dwa. No, jakaś abstrakcja z, z napisem.
Następnie mamy pracę użytkownika Don Mateo zero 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 siedem. Dwa przyciski, poprzedni, następny film, tak jak o to prosiłem. Napis Minecraft Polska oraz subskrybuj. Następnie mamy użytkownika Mari sześć tysięcy osiemset dwa. Też są wszystkie potrzebne przyciski na czarnym tle, kilka postaci i napis Minecraft Polska. Następnie użytkownik Matek osiemnaście X X. Tutaj nawet mamy miejsca na dwa filmy, aczkolwiek filmy, miniatury filmów, które wstawiam, zawsze są w rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, więc i tak bym musiał tutaj trochę to zmienić. Ale też ładna praca. No i ostatnia praca, jeżeli chodzi o obrazek, przez zagranicznego tym razem użytkownika, tak mi się przynajmniej wydaje, bo napisał wszystko do mnie po angielsku. Użytkownik się nazywa Kwak, Kwakedrate albo Drate, <laughs> nie wiem. Ale praca całkiem też ładna, ładny styl, taki jakby gumowy. <laughs> Napis Minecraft Polska, miejsce na filmy też jest. Przydałyby się jeszcze jakieś, jakiś przycisk subskrybuj na kanał. No i teraz przejdźmy do dwóch prac wideo. Pierwsza przez użytkownika Ma- mister Marcin dziewięć tysięcy sto piętnaście, trochę dłuższa, ponieważ trwa aż minutę. No i mamy tutaj przyciski subskrybuj, odnośnik do YouTube, Steve'a w prawym dolnym rogu, jakąś wysepkę. Generalnie tutaj już więcej dziać się nie będzie. No i po prostu spokojna, spokojna okolica. I drugie wideo outro użytkownika X X B siedem S S X X. Tutaj widać, że ma jakieś, ma już jakiś staż użytkownik w tych programach do edycji. Całkiem fajnie to wyszło i to wygląda mianowicie tak. No jak widzimy, miejsca na filmy trzy są aż. Tutaj przydałoby się jeszcze jakiś inny, inny, jakiś przycisk subskrybuj, taki, który mógł, mogłoby się kliknąć i coś na kanał, ale też bardzo fajne, bardzo fajne outro. Więc teraz waszym zadaniem jest komentowanie poszczególnych obrazków, poszczególnych wideo, wybranie tego najlepszego. Jeżeli uznacie, że, że mo-, może mogłoby być lepsze, to postaram się coś zrobić lepszego, no ale myślę, że tutaj coś się znajdzie. Więc zapraszam do ankiety na Facebooku. Bardzo dziękuję za wszystkie prace, za te gorsze i za te lepsze. Doceniam poświęcony czas, który straciliście na tę pracę. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, za waszą ocenę. Ja nazywam się Patryk. Mam na imię Patryk. Życzę jeszcze miłego dnia, który mamy czternastą pięćdziesiąt pięć. To miłego popołudnia i pozdrawiam.